Kolejne remonty czekają gorzowskie drogi, tym razem ulice Kosynierów Gdyńskich i Łokietka. Pierwszy etap to modernizacja odcinka od ronda Kosynierów Gdyńskich do ulicy Bolesława Krzywoustego.
Ulica Kosynierów Gdyńskich, która przed składanie ofert jest do 11 sierpnia. Remont jej będzie polegał również na wymianie istniejącej nawierzchni oraz jej wzmocnieniu oraz wymianie regulacji krawężników i wymianie nawierzchni chodników.
Wydział Dróg i Transportu Publicznego ma nadzieję, że przetarg rozstrzygnie się około 25 sierpnia. Wtedy prace ruszyłyby od razu i nowy odcinek ulicy Kosynierów zostałby oddany do użytku w październiku.
Na pewno przy większej części realizacji tych zadań będą prowadzone prace z wyłączeniem jednego pasa ruchu, to jest regulacja krawężników oraz wykonywanie nawierzchni chodników. To na pewno będzie prowadzone, można powiedzieć, pod ruchem, bo tam są na tyle szerokie pasy, że będzie można wydzielić i tak skanalizować ruch, że będziemy mogli te prace prowadzić pod ruchem. Natomiast samo ułożenie nawierzchni na pewno będzie wymagało prowadzenia robót z zamknięciem poszczególnych kierunków. Na pewno będzie to jeden kierunek udostępniony, natomiast i na zasadzie wahadła, czyli raz będzie jedna strona robiona, raz druga strona.
Jeśli chodzi o remont Łokietka, prace będą niemalże identyczne jak na Kosynierów, a modernizacja będzie dotyczyła odcinka od ronda Kosynierów do mostku na Wybickiego. Jakie będą koszty remontów? Jeszcze nie wiadomo. Wszystko okaże się po rozstrzygnięciu przetargu.